Niedawno, znaczy kilka lat temu, 3 lata temu słuchałem takiego wykładu w wykonaniu generała, no, który był kiedyś szefem sztabu generalnego, w związku z tym no, coś tam musi wiedzieć o siłach zbrojnych. I wykład był poświęcony ocenie stanu sił zbrojnych. Konkluzja była taka, że poza kontyngentem tym, który wyjeżdża na misje zagraniczne, nie ma w armii polskiej formacji zdolnej do wykonania zadania militarnego innego niż służba wartownicza. A niektóre nawet do tego nie są zdolne, bo muszą zatrudniać firmy ochroniarskie cywilne, żeby im pilnowały koszar. Więc dobrze to nie wygląda. Proszę Państwa, społeczeństwo nasze reaguje na kapitalizm kompradorski na trzy sposoby. Pierwsza grupa, najbardziej taka dynamiczna, można powiedzieć elita społeczeństwa, elita narodu, bez względu na poziom wykształcenia, widząc, że jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, emigruje. Emigruje. I dlaczego mówię, że elita? Ano dlatego, że ci ludzie, po pierwsze, żeby w ogóle wpaść na taki pomysł, to trzeba mieć trochę takiej energii w sobie. Po drugie, ci ludzie dosyć dobrze sobie radzą w krajach swojego osiedlenia. Mimo że nie znają tam stosunków, nie mają oparcia, często języka nie znają albo wcale, albo słabo, a jednak się włączają w obieg ekonomiczny tamtych krajów, a jak któryś jest lepiej przygotowany, jest wykształcony, zna języki, to nawet zajmuje wysoką pozycję społeczną. Druga grupa nie emigruje, bo nie może, bo nie chce, mniejsza o powody, ale prowadzi z kapitalizmem kompradorskim wojnę. To nie są ludzie skłonni do wylewności. Oni raczej są tacy dyskretni, więc oni nie chwalą się, w jaki sposób oni tę wojnę prowadzą. Natomiast wiemy, że ta wojna trwa, a wiemy to z takiej informacji, którą co roku przedstawia Główny Urząd Statystyczny, że mianowicie około 30% produktu krajowego brutto, a więc tego, co jest w Polsce wyprodukowane i sprzedane, bo to jest produkt krajowy brutto, powstaje w szarej strefie, czyli w konspiracji przed władzami. Jeżeli ten szacunek nie jest zaniżony, w moim przekonaniu jest, ale nawet gdyby nie był, to by oznaczało, że co najmniej połowa ludzi uczestniczy w tej konspiracji. To jest konspiracja większa niż w czasie wojny. Proszę Państwa, dzięki tej konspiracji gospodarka nasza jako tako funkcjonuje jeszcze, dostarczając naszemu narodowi ekonomicznych podstaw egzystencji.
Poszczególne rządy się odgrażają, że zlikwidują szarą strefę. Ja ile razy słyszę takie pogróżki, to mi skóra cierpnie ze strachu, ale pocieszam się, że jak partia mówi, że zlikwiduje, to mówi. Wyobraźmy sobie jednak, że któremuś rządowi się udało. Co by się wtedy stało? Prawdopodobnie wystąpiłyby takie objawy jak przy strajku włoskim. Państwo wiecie, strajk włoski polega na tym, że pracownicy nie przerywają pracy, odwrotnie, pracują bardzo dokładnie, skrupulatnie przestrzegając wszystkich przepisów, wszystkich procedur służących niby to sprawnemu funkcjonowaniu. Ale rezultat strajku włoskiego jest zawsze taki sam jak strajku zwyczajnego, kiedy pracownicy po prostu przerywają pracę. Przedsiębiorstwo staje, instytucja jest sparaliżowana, więc musimy postawić sobie pytanie, to dla czemu naprawdę służą te przepisy i procedury, skoro ich przestrzeganie prowadzi do takiego paraliżu. Na pewno nie służą one sprawnemu działaniu. One mogą służyć ustanowieniu czyjejś władzy, umocnieniu jakiejś hierarchii, ale to nie ma nic wspólnego ze sprawnym działaniem. Więc gdyby któremuś rządowi udało się zlikwidować szarą strefę, to gospodarka prawdopodobnie by nie ustała, bo ciśnienie potrzeb życiowych jest potężne. Pamiętamy z historii najnowszej, że w generalnym gubernatorstwie w czasie okupacji za nielegalny ubój groziła kara śmierci. No więc trudno sobie wyobrazić gorszą represję. A jednak kto był na wolności, nie siedział w żadnym więzieniu czy obozie, to rąbankę jadł. Nawet ci źli naziści z tego korzystali. Naród nie popełni samobójstwa, to poszczególne jednostki mogą nie wytrzymać tego ciśnienia, tam wrzucić się pod pociąg, powiesić czy otruć, ale naród nie rzuci się do morza. Tylko tyle, że ekonomiczne podstawy egzystencji narodu mogą zostać wstrząśnięte ze wszystkimi tego skutkami. Mówię o tym dlatego, żebyśmy sobie uświadomili, komu zawdzięczamy to, że nasza gospodarka jako tako funkcjonuje. Zawdzięczamy to nie rządom, nie naszym umiłowanym przywódcom, tylko tym dzielnym ludziom, którzy często z dużym ryzykiem osobistym omijają złe prawo, bo to na tym polega szara strefa. Szara strefa nie polega na tym, że ktoś kogoś okrada. Nie. Szara strefa polega na tym, że ludzie w trosce o byt swoich rodzin, o istnienie swoich przedsiębiorstw, a niektórzy nawet się kierują motywem dobra gospodarki narodowej, omijają złe prawo. I to tym dzielnym ludziom zawdzięczamy, że jako tako jeszcze w to wszystko działa. I wreszcie trzecia grupa, która ani nie emigruje, ani nie prowadzi z nikim żadnej wojny, tylko widząc, że jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, coraz natarczywiej prezentuje postawy roszczeniowe, domagając się, żeby rząd ich wziął na swoje utrzymanie. I rządy, przymilając się do nich, odpowiadają: oczywiście, proszę bardzo. Problem polega na tym, że rząd na swoje utrzymanie nikogo wziąć nie może, bo rząd nie wytwarza żadnego bogactwa. Rząd może co najwyżej trwonić bogactwo, które odbierze ludziom, bo ludzie wytwarzają bogactwo własną pracą. Rząd nie wytwarza żadnego bogactwa. Otóż, kiedy rządy mówią, że wezmą tych ludzi na swoje utrzymanie, to używają skrótu myślowego, bo tak naprawdę to rząd może zrobić jedno w tej sprawie. Może narzucić obowiązek utrzymywania tych ludzi współobywatelom. I to właśnie robi. I to właśnie robi. I podatki, mimo że wysokie i rosnące, już dawno przestały na to wystarczać. I obecnie jedynym sposobem podtrzymania iluzji płynności finansowej państwa jest powiększanie długu publicznego. Powiększanie długu publicznego. Pan minister Rostowski, kiedy był ministrem finansów, trzykrotnie zmienił sposób liczenia długu publicznego. W związku z tym dokładnie nie wiemy, jaka jest jego rzeczywista wysokość. Szacunki wahają się od biliona 150 miliardów złotych do 3 bilionów 700 miliardów złotych. Ta druga wielkość jest moim zdaniem bardziej zbliżona do prawdy. Wiemy tylko, że dług publiczny powiększa się z szybkością około 7000 złotych na sekundę. Godzina ma 3600 sekund, no to łatwo policzyć, ile przez godzinę, ile przez dobę, ile przez tydzień i tak dalej. No i drugą kwotę znamy dokładnie, bo ona jest w ustawach budżetowych, musi być zapisana, mianowicie koszty obsługi długu publicznego. To, że dług publiczny się powiększa z szybkością 7000 zł na sekundę, to jest dowód, że my go nie spłacamy, bo on się powiększa cały czas. My go tylko obsługujemy, to znaczy płacimy procenty. Okazuje się, że kolejne rządy podtrzymują iluzję płynności finansowej państwa za cenę wpychania nas, obywateli, w coraz głębszą niewolniczą zależność od lichwiarskiej międzynarodówki. Bo to jest niewolnicza forma zależności, bo istota niewolnictwa nie polega na tym, że właściciel swojego niewolnika bije, Czy że go tam krzyczy na niego, czy że go przezywa, tylko istota niewolnictwa polega na tym, że niewolnik musi na swojego pana pracować. Co to znaczy, że musi pracować na swojego pana? A to znaczy, że musi oddawać mu bogactwo, które swoją pracą wytwarza. No to my właśnie jesteśmy w takiej sytuacji, w taką sytuację coraz głębiej wpychani, nie przez jakichś Moskali czy tamtych, tylko przez własnych umiłowanych przywódców, którzy w ten sposób podtrzymują iluzję płynności finansowej państwa. I to jest, proszę Państwa, już wkraczamy w aspekt polityczny. Dlaczego? Niewolnik nie może być suwerenny. Suwerenny niewolnik to tak jak żonaty kawaler. Nie ma takiego zwierzęcia. Nie ma takiego zwierzęcia.